Szanowni Państwo, jesteśmy po kolejnych od wielu tygodni konsultacjach z polskimi przedsiębiorcami. Każdego dnia w Polsce umierają dziesiątki firm. Ludzie tracą pracę, przedsiębiorcy tracą jakąkolwiek nadzieję na to, że powróci normalność. Zostali oszukani przez rząd i dzisiaj od tego rządu oczekujemy konkretnych, jasnych decyzji. Oczekujemy tego, by odmrozić w reżimie sanitarnym podstawowe branże, które mogą pracować tak, by było bezpiecznie, ale przede wszystkim, by przedsiębiorcy mogli dalej zapewniać miejsca pracy, by mogli mieć utrzymanie dla swoich pracowników i swoich najbliższych. Rząd oszukał polskich przedsiębiorców, bo w listopadzie zaprezentował taki slajd, na którym pokazał, w jakim reżimie i kiedy będą ewentualnie zamykani przedsiębiorcy. To słowo nie zostało dotrzymane. Bez żadnego trybu, w sposób niezgodny z polską konstytucją, zostały zamknięte całe branże, a inne zostały pozbawione jakiejkolwiek pomocy. To wielkie oszustwo tego rządu musi zostać niezwłocznie naprawione. Tu chodzi o każdy dzień, tu chodzi o każdą godzinę, kiedy upadają kolejne polskie firmy. I dzisiaj wymaga niezwłocznej decyzji. Odmrożenie branży hotelowej, branży restauracyjnej, tych branż, które mogą zapewnić pracę w reżimie sanitarnym. To jest, to są również otwarte obiekty sportowe, to są niektóre instytucje kultury, to, to jest wszystko to, co zostało przygotowane, by pracować w reżimie sanitarnym. Panie premierze, nie ma czasu na zwłokę. Nie można dalej oszukiwać przedsiębiorców. Niech pan wywiąże się ze zobowiązań, które złożył pan w listopadzie. Niech żadna polska firma już nie upadnie.
Z tym obecnym lockdownem to jest dokładnie tak samo, jak z każdym bezmyślnym działaniem. Jeśli działanie jest bezmyślne, to może poczynić wielkie szkody, może zniszczyć, ale bardzo trudno jest odbudować. I dokładnie tak zrobił rząd w przypadku tego lockdownu. Z dnia na dzień postawił firmy w sytuacji, w której nie mogły działać, nie mogły zarabiać. Pracownicy i przedsiębiorcy zostali praktycznie bez środków do życia i bez środków na pokrycie kosztów, które nadal są, które nadal są dla nich obowiązujące. Z dnia na dzień podjęto decyzję, ale równocześnie nie zaoferowano pomocy. Pomoc, i to mała w stosunku do potrzeb, zaczęła być oferowana po trzech miesiącach. Dziś przedsiębiorcy mówią, że oni już nie czują lęku, oni czują przerażenie. Oni mają przerażenie ekonomiczne, ale także są w bardzo złej kondycji psychicznej, bo nie wiedzą, co będzie dalej. Nie wiedzą, kiedy będą mogli działać. Dlatego żądamy i wnosimy o to, żeby te branże mogły być odmrożone w pełnym reżimie sanitarnym. Przedsiębiorcy są do tego przygotowani. To są poważni i mądrzy ludzie.
Wszyscy mówią jednym głosem, że im zależy na pracy, im nie zależy tak bardzo na zasiłkach, które pozwolą przetrwać, im zależy głównie na pracy, która pozwoliłaby im przetrwać. Dlatego trzeba wspólnie z nimi wypracować zasady sanitarne, zasady dystansu społecznego, które pozwolą na bezpieczne prowadzenie działalności. Oni to właściwie mają, przedsiębiorcy, poszczególne branże to mają. Wystarczy wznowić z nimi dialog poważny i ten dialog powinien być kontynuowany przez cały czas pandemii, żeby można było monitorować ewentualne niebezpieczeństwa i przystosowywać się do zmian. Tego żądamy, tego oczekujemy. To się po prostu należy polskim przedsiębiorcom, którzy budowali siłę i pozycję tego kraju ze swoimi rodzinami przez dziesięciolecia.
Chciałbym z tego miejsca prosić o wywiązanie się z własnego zobowiązania pana premiera Jarosława Gowina. Jarosław Gowin osiemnastego stycznia już obiecał odmrożenie wielu branż gospodarki. Kończy się styczeń, mamy pierwszego lutego, znowu obiecują i mamy przekonanie, że niestety również pierwszego lutego nie wywiążą się z tych zobowiązań. Panie premierze Gowin, wielokrotnie powtarza pan, że gospodarka jest dla pana najważniejsza. Domagamy się z tego miejsca podjęcia dialogu. Nie trzeba opracowywać żadnych zasad, dlatego że wszystkie branże same opracowały już te zasady reżimu sanitarnego. One istnieją, wystarczy je tylko wdrożyć. Domagamy się od pierwszego lutego otwarcia hoteli i pensjonatów w reżimie sanitarnym. Domagamy się otworzenia restauracji, barów, takich jak ten, który jest za nami. Domagamy otwarcia się e, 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 instytucji kultury, tych, które można otworzyć. Rząd, zdaje się, kompletnie zapomniał o instytucjach kultury. I domagamy się otwarcia od pierwszego lutego tych obiektów sportowych, które służą rekreacji w reżimie sanitarnym. My nie prosimy w tej chwili, my domagamy się, przypominając, że wszystkie obostrzenia, które wprowadził premier Morawiecki i rząd, są niezgo- wprowadzane niezgodnie z prawem. Domagamy się od pierwszego lutego otwarcia tych branż.
Szanowni Państwo, o obłudzie tego rządu niech świadczy fakt, że jak trzeba było zamykać, to zamykali całe branże. Wiedzieli, jak zamykać. Natomiast jak trzeba było pomagać, to zaczęli przyznawać pomoc po P K D. Tak naprawdę na każdym etapie przygotowywania tej pomocy, tych tarcz, składaliśmy całą serię poprawek. Niestety one były odrzucane przez rządzących. Przygotowaliśmy ustawę kompleksową, złożyliśmy w połowie grudnia, która przyznawała wsparcie nie poprzez P K D, ale przez spadek przychodów danej firmy. Przygotowaliśmy tam dłuższy horyzont czasowy, aby przedsiębiorcy wiedzieli, co mają w następnych miesiącach od października do marca. Zwolnienia z zusu, postojowe, dopłata do kosztów, zmiana V A T u z ośmiu procent do pięciu procent na usługi żywieniowe. No niestety, nikt się nawet tą ustawą nie zainteresował. Przygotowaliśmy jako klub też ustawę o rekompensatach. Tak naprawdę dzisiaj rzecznik małych i średnich przedsiębiorstw przychodzi do Sejmu, będzie składał swoje sprawozdanie, a tak naprawdę nigdy nie stanął w tej walce o małe i średnie przedsiębiorstwa głównie do, przeciwko swoim kolegom. Nie potrafił tutaj dać odpór tym bezsensownym działaniom. Dlatego my jako Koalicja Obywatelska jesteśmy rzecznikami tych przedsiębiorstw, bo naprawdę są w dramatycznej sytuacji. Teraz to już przedsiębiorstwa wypowiedziały rządowi swoje nieposłuszeństwo. W moim okręgu wyborczym Wisła, Szczyrk otwierają się restauratorzy w Pszczynie, także i w wielu miejscach w Polsce przedsiębiorcy mówią dosyć, nie mamy na koszty, nie mamy za co żyć. A już bezsensem działania tego rządu niech będzie fakt, że w tak dramatycznej sytuacji, w pandemii, handel w niedzielę, który postulujemy, składaliśmy wielokrotnie propozycje, projekty ustaw, niestety nadal handel w niedzielę nie funkcjonuje. Tak dalej być nie może. Rząd podzielił już całe społeczeństwo i przedsiębiorców, kto będzie zarabiał na budżet, panie premierze. Panie premierze Gowin, niech pan wyjdzie z ciepłego gabinetu, niech pan spojrzy w twarzą, w twarz przedsiębiorcom i niech zacznie pan myśleć. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry. E, Witam na dzisiejszej konferencji. Nazywam się... Dzień dobry raz jeszcze. Witam na dzisiejszej konferencji. Nazywam się Łukasz Malczyk, jestem prezesem Unii Polskich Przedsiębiorców, organizacji, która od samego początku, czyli od trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego roku wspiera, wspierała i będzie wspierać polskich przedsiębiorców. Szanowni Państwo, teraz trochę dosadniej o sytuacji polskich firm i pracowników. Ta sytuacja trwa już praktycznie rok. Rok jesteśmy pozbawieni możliwości prowadzenia normalnej działalności gospodarczej. Przestańcie traktować nas jak bydło hodowlane, które prowadzicie na rzeź. Przestańcie dzielić i oznaczać po kodach P K D tych, którzy dostaną pomoc lub tych, którzy nie dostaną tej pomocy i zbankrutują. Nowa tarcza, jakkolwiek by ją nie nazywać, musi być skierowana do wszystkich poszkodowanych przedsiębiorców, którzy, których ograniczenia, wasze ograniczenia, czyli rządu, dotknęły pośrednio lub bezpośrednio. Do wszystkich tych, którzy stracili pracę, dorobek życia, nie mają na chleb.
Ponieważ wprowadziliście bezzasadne zakazy bez konsultacji społecznych, bez logiki i podstaw prawnych. Mordowanie gospodarki, bo tak faktycznie nazywa się te wasze działanie, musi się natychmiast skończyć. Unia Polskich Przedsiębiorców kierowała wielokrotnie do premiera i ministrów petycje i gotowe, gotowe rozwiązania. Jednak nikt nie chciał z nami rozmawiać. Ja dzisiaj się pytam, gdzie są wasi doradcy? Jak się nazywają i kogo reprezentują? Pytam, bo nikt ich nigdy nie widział. Stajemy się państwem bezprawia. Wysyłacie na restauratorów, hotelarzy, sanepid i policję. Czy to jest pomoc rządu dla poszkodowanych przedsiębiorców, dla praworządnych obywateli? Szanowni Państwo, chcemy weryfikacji podejmowanych decyzji przez rząd. Od początku wprowadzenia lockdownów, zamknięć i restrykcji nakładanych na przedsiębiorców. Widać, jak na dłoni, dużo, jest dużo wątpliwości i do rozwiązania. Apeluję do przedsiębiorców. Przyjaciele, jesteśmy z wami. Otwierajcie swoje biznesy już dziś. Oczywiście z zachowaniem reżimu sanitarnego. Szanowni Państwo, Unia Polskich Przedsiębiorców, już tak na koniec, żeby nie przedłużać. Unia Polskich Przedsiębiorców jako pierwsza inicjatywa w Polsce apeluje do wszystkich opcji politycznych o powołanie specjalnej komisji do zbadania poprawności wprowadzania kolejnych obostrzeń w Polsce. Jest wiele wątpliwości i pytań od samych przedsiębiorców do rządu. Dziękuję.